Na politykę społeczną, finansowany z, poprzez Narodowy Instytut Wolności w ramach programu PROOF. I składa się on w ten sposób, że my robimy spotkania z ekspertami. W tej chwili robimy spotkania z ekspertami dotyczącymi zdrowia psychicznego. W, na koniec grudnia robimy spotkanie dotyczące, dotyczące kowida a służb społecznych, czyli wpływu kowida na działania służb społecznych.
Proszę Państwa, y, oczywiście przysłuchiwałam się intensywnie temu, co mówi Joanna, ale nie byłabym sobą, gdybym nie dodała, że y, patrząc na to wszystko i doświadczając tego wszystkiego, co przeżyliśmy od marca do teraz, nie, nie będę sobą, jeśli nie powiem, że taka grupa jak dzieci, młodzież, nauczyciele i rodzice tych dzieci, czy też opiekunowie są szczególnie narażeni w tej sytuacji w, w swoim zdrowiu psychicznym. Pandemia, która wywołuje chorobę COVID, wymusiła inny model działania i uczenia się z tradycyjnego, taki, który znaliśmy, który był dla nas nieobcy, musieliśmy niejako użyć tylko i wyłącznie modelu zdalnego. Wykorzystujemy tą technologię komunikacyjno-informacyjną jako, jako taką konieczność, a może nie wszyscy jednak chętnie korzystają z komputera i z tego powodu chociażby mogą mieć w sobie pewną frustrację. W szkole w bardzo krótkim czasie bardzo dużo się zmieniło. Pojawiły się komplikacje, których wcześniej nie było. Na przykład takie, że zamknięto szkołę. Na przykład takie, że z dnia na dzień są inne komunikaty wysyłane rodzicom, uczniom, nauczycielom. I tak wydaje mi się, że po pierwszym etapie pewnej radości związanej z zamknięciem szkół, szczególnie młodzież doświadczyła takich typo, wielu emocji, ale i typowych problemów, takich jak złość, smutek, frustracja, gniew, a potem też i osamotnienia, wyalienowania, obawy o to, jak napiszą egzaminy, obawy o to, jak poradzą sobie z, z egzaminami zawodowymi, teoretycznymi czy też praktycznymi.
Jeśli chodzi o rekomendacje, no to mamy ich tutaj trzydzieści, tak jak powiedziałem. Część z nich została wypracowana wspólnie z grupami w ramach prac, które koordynuję z rzecznikiem, z Biurem Rzecznika Praw Obywatelskich i z Uniwersytetem S W P S. Więc i też takie wpisywałem, które przez ostatnie dni, jak się zastanawiałem nad tym zadaniem, które mi dałeś, Antoni, które będą, które są takie najbardziej kluczowe w moim mniemaniu. Więc wprowadzanie umów wieloletnich, czyli wpisanie takich konkursów, czy w konkursach ustalanie takich wniosków, które będą realizowane nie przez rok na przykład, ale przez kilka lat. To daje po prostu stabilizację i po, po, pozwala na rozwój instytucjonalny. Czyli koncentrujemy się przede wszystkim na projektach wieloletnich, a nie na projektach na przykład jednorocznych albo na projektach takich jak z artykułu dziewiętnaście a ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie, takich trzymiesięcznych.
Przybyło nam niebieskich kart i też przybyło tych niebieskich kart w związku z nadużywaniem alkoholu. Nie jest to jakaś ogromna u nas liczba, ale też jako, jako członek Gminnej Komisji obserwujemy, że chyba to, że zamknęli nas od marca w domach, spowodowało to, że może niektórzy mieli czas na przemyślenia, cokolwiek to znaczy, i uporządkowanie swojego życia, bo albo się kłócili i do nas dzwonili, albo donosili na siebie nawzajem w domu, albo faktycznie składali te niebieskie karty, później po weryfikacji się okazywało, że my tam wiemy, że tak zawsze było, po prostu zamknięci w tych czterech ścianach, zamiast chyba układać puzzle i w planszówki i, i tutaj wzmacniać więzi rodzinne, to to tak poszło trochę w inną stronę. Także gdzieś tutaj nam to przybyło, ale też czujność i współpraca z naszymi dzielnicowymi, z naszą policją idzie, idzie w dobrą stronę. Ale faktycznie przychodziły też takie rekomendacje z ministerstwa i później poprzez urzędy wojewódzkie, jak postępować w czasie pandemii z, z osobami, które składają niebieskie karty, jak w tych innych poszczególnych grupach. No i faktycznie do nas też gdzieś tam na tą naszą gminę wiejską to dotarło, ale też czujność i współpraca naprawdę wielu jednostek, bo mamy też i dobrą współpracę ze szkołami.
Pytania, to oczywiście jestem do dyspozycji, natomiast widzimy COVID jako problem, jako jeszcze jedno wyzwanie polityki społecznej i nic więcej. To jest po prostu jeszcze jedno wyzwanie i nie damy się zastraszyć. Jesteśmy zbyt mocni.
Trochę